Donieść, że Robert Kubica na torze w Barcelonie jest 10.
Ale liczymy na to, że będzie lepiej oczywiście. A my wracamy do programu RMF Extra. Mamy dzisiaj dwóch gości, Irena Santor i Doda. To są dwie panie, które zasiadają w jury programu Tylko nas dwoje.
Jacy są wasi faworyci? No bo to już ostatni odcinek przed nami.
Ja nie powiem.
Ja nie powiem, bo nie mam.
Kto to może wiedzieć zresztą? Jest jeszcze czwarty juror, publiczność. I ten juror może przesądzić o wszystkim.
No właśnie.
A ten głos populi tego jurora nie skrzeczy trochę wam w uszach momentami?
A to jest
<laughs> Z jednej strony nawet bardzo skrzeczy, ale z drugiej strony w końcu jak tak odwrócić tę sytuację, przecież my, Doda, podlegamy właśnie tej samej opinii, Vox Populi. Na nią przychodzą tłumy, no właśnie,
No dokładnie i trzeba wyciągnąć pewne wnioski. Publiczności podoba się Pudzian w masce, który robi z siebie po prostu małego
właśnie.
Nergala.
wariata.
Ale tobie się nie podobał?
Szału nie było, no nic zaskakującego, no. Nie byłam jakaś w pąsach, w pląsach. Natomiast rzeczywiście publiczności podoba się po prostu mega kiczowate, wesołe, z dystansem podejście do spektaklu. Rzadko kiedy ktoś zwraca uwagę na szkolne, poprawne odśpiewanie piosenki.
I ja właśnie za tym tęsknię bardzo. Jeżeli o ten program chodzi, to tu mam trochę niedosytu. Ja bym tak chciała wiedzieć, jak ktoś śpiewa czysto gamę. I
Jakby Pudzian zaśpiewał czysto gamę. <laughs>
<laughs> nawet nie, no żartuję, ale na przykład, żeby trochę pośpiewali piano, żeby śpiewali długą frazę jakąś ładną. Nie słyszę tego, co im w duszy gra. O, tak po cichutku gra.
Bo tam im gra pieniądz, pani Irenko.
O Matko Boska.
<laughs> Miliony monet. No nieważne, w każdym razie, no śpiewać się nie nauczą przez miesiąc tak czy siak.
<laughs> Ale ja bym chciała,
No to nie jest taniec z gwiazdami, że podreptają w tych bucikach po parkiecie i to wszystko.
Widzisz? I tu masz rację, bo śpiewać jest tak, bo śpiewać, nauczyć się śpiewu to jest bardzo trudno.
W śpiewaniu dochodzi wszystko.
To jest bardzo trudna sztuka.
No.
To jest, powiedziałbym raczej tak, to nie jest sztuka, to jest dzieło rozliczane na podstawie umowy o dzieło.
Powiedziały dwie panie, które śpiewają całe życie.
No musimy się umówić.
A ostatni program Tylko nas dwoje w najbliższą sobotę o 20 w Polsacie.